Na zakończenie przytoczę Wam cytat z takiego filmu, który nagrał ojciec chłopca kilkunastoletniego, który popełnił samobójstwo. W tej chwili ma taką misję ten ojciec, żeby jeździć po świecie i uczyć różnych rodziców tego, co zrobić, żeby zapobiec takiej tragedii, której on doświadczył. I on opowiada o tym, że nie wie, w którym momencie i którego dnia było tak, że ten kolejny raz, kiedy syn do niego przyszedł i powiedzieć: hej tato, czy możemy porozmawiać? Kiedy ten ojciec powiedział: wiesz co, nie teraz, za chwilę, albo jak coś skończę, albo zajmij się lekcjami, on mówi: ja nie wiem, która z tych rozmów i która z tych odpowiedzi była tą, która zamknęła go na powiedzenie mi o jego problemie. Nie wiem, za którym razem on chciał mi powiedzieć, że ma myśli samobójcze. Dlatego też zwraca nam ten ojciec uwagę na to, żebyśmy my byli zawsze czujni i żebyśmy nie zostawiali takich rozmów na tak zwane święte nigdy. Jeżeli w danym momencie nie możemy, bo naprawdę po prostu coś się pali, musimy dokończyć, wróćmy i poświęćmy czas. Tak? Jeżeli decydujemy się na to, żeby wychowywać dziecko, żeby wychowywać nastolatka, jest to nasza świadoma decyzja, to musimy wygenerować na to czas. Tak? Jeżeli oczywiście chcemy, żeby była to osoba zdrowa psychicznie, zdrowa fizycznie, która buduje zdrowe relacje. Nie da się cały czas, odpychając ważne rozmowy, zbudować dobrej relacji, tak, i zabezpieczyć tego dziecka. Dlatego rozmawiajmy, odpowiadajmy, uczmy się.